Witajcie moi mili. Ogień ma w sobie taką hipnotyczną moc, że wszyscy lubimy na niego patrzeć. Może dlatego, że jest to zarazem życiodajny, jak i śmiercionośny dar natury. Dlatego zapraszam Was dzisiaj na krótką recenzję Fire Force'a. Zapraszam. Krótko o fabule. W Fire Force'ie poznajemy świat, w którym zwykli ludzie mogą doprowadzić się do samozapłonu. Wtedy zamieniają się w swoistego rodzaju demony ognia. Jedynym sposobem, żeby ich uratować, jest wysłanie specjalnego oddziału Straży Pożarnej, zwanych niebieskimi paskami od niebieskich kolorów na swoich kombinezonach, po to, żeby uratowali duszę tego nieszczęśnika. Uratowali duszę, czyli krótko mówiąc zabili go. W ósmym specjalnym oddziale Straży Pożarnej, poza zwykłymi strażakami nie posiadającymi żadnych mocy, znajdują się także piromanci różnej kategorii, którzy potrafią stworzyć ogień lub całkowicie kontrolować go. Oraz zakonnica Zakonu Świętych Płomieni, która modli się o duszę osób dotkniętych samozapłonem i pomaga im przejść na drugą stronę. Pierwszy tom mangi jest nacechowany bardzo dużą ilością akcji. Powoduje to, że przez cały czas jak czytamy mangę nie nudzimy się, dostajemy pełno informacji bardzo interesujących, poznajemy nowe postacie oraz tajemnice, które są schowane za ich poprzednimi czynami, co powoduje, że ten tom jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawy i interesujący. Fire Force jest twórców mangi o nazwie Soul Eater i trzeba przyznać, że jest bardzo, bardzo dużo podobieństw między chociażby okładkami albo charakterystyczne rzeczy u głównych bohaterów, jak uśmiech Soul Eatera oraz głównego bohatera z Fire Force'a. Początkowo myślałem, że to jest wielki błąd, że to może odbić się minusem na tej mandze, że będzie aż tak bardzo mocno porównywalna do właśnie Soul Eatera. Jednak po przeczytaniu pierwszego tomu stwierdzam, że nie. Podobieństwa są, ale to są te podobieństwa, które wyciągną na plus tą mangę. Wyciągną to, co najlepsze, to, co najlepsze pamiętamy właśnie Soul Eatera, zobaczymy też tutaj. Więc jak na mnie podobieństwa są wielkim, wielkim plusem. Kolejnym plusem jest ostatnia strona mangi. Jak widzicie, posiada ona całkowitą charakterystykę danej postaci. Mam nadzieję, że w każdym tomie ta charakterystyka się utrzyma. Czytając tą mangę bawiłem się bardzo dobrze. Bardzo ciekawe postacie, wiele zwrotów akcji, zakon bojowych zakonnic, które wspomagają funkcjonariuszy Straży Pożarnej, czyli coś, co to jest chyba przepis na duży, duży sukces. Jedno, co bym tylko chciał, żeby ta manga i zarówno anime w Polsce spodobało się tak ludziom bardzo, że dla nich za jakiś czas na konwentach będziemy widzieć cosplaye właśnie z Fire Force'a. Tego sobie życzę i tego życzę całemu fandomowi fantastyki. Dziękuję, że ze mną byliście. Do zobaczenia następnym razem. Wszystkiego dobrego. Hej, hej!